Siema wariaty, to keyholestyle. Dzisiaj pogadamy sobie o Ace'ie, o nowym operatorze przepalającym. Chodzi o to, że zauważyliśmy problem podczas grania, że ten gadżet jest dość ciężki, nie wiadomo jak nim dokładnie rzucać, żeby móc przejść w razie czego, po prostu przebiec bez żadnego voltu czy jakiś tam crouchu. I po prostu tutaj skupimy się na tym właśnie, jak to wysoko rzucać. Zapraszam. Niby wydaje się to dość proste, no ja sam mam dużo godzin na gridlock, to jednak wydaje mi się, że ten gadżet jest cięższy od gadżetów gridlock. I no po prostu mówię, czasami się właśnie rzuca za wysoko, czasami za nisko. W ogóle są momenty, że faktycznie rzucicie, tak jak tutaj, już nie opracowaliśmy faktycznie, jak wysoko trzeba rzucać, a i tak jak rzuciliśmy, to milimetry, że tak powiem, dodzieliło i już trzeba było kucać, po prostu już za nisko to się przepaliło, nie? Tak jak tutaj. Niby już mieliśmy wszystko opatentowane, ok, rzuciłem i okazało się jednak, że i tak y, trzeba przez to woltować, że tak powiem, przekucać. Więc no mówię, wydaje się ten gadżet dość prosty, ale no jednak trochę problemu z nim było, ale teraz wydaje mi się, że już na rękę będzie ten dość elegancko. Odkryliśmy też, że na wysokości pięciu metrów zawsze w sumie spada pod takim kątem, jak rzucacie, że nie ma żadnego, że tam spada niżej czy coś, tylko po prostu tam, gdzie faktycznie jest celownik, to on tam spada przy pięciu metrach gdzieś mniej więcej. Okej, i tutaj właśnie już odkryliśmy, jak to rzucać. Chodzi o tą środkową linię. Widzicie? Idealnie na środku, faktycznie po tym poziomie linii, że tak powiem, tych, tych x-ów takich w środku. Ciężko to wiadomo, to będą znaki na zaraz na to naniosę, żeby to bardziej wam wytłumaczyć. I wtedy faktycznie przepalając, widzicie, niby, niby tam tego samego dołu nie przepaliło, ale już nie trzeba woltować ani kucać i po prostu można przebiegać. No po prostu postać sama już wie, że okej, muszę przez to przebiec, a nie po prostu gdzieś tam ten się blokuje. I na przykład jak rzucicie trochę niżej, to już trzeba wtedy kucać, to jest no dość głupie, ale no tak już faktycznie działa ta gra. Więc widzicie, na wysokości tych krzyżaków, tych środkowych, tak samo jakby na przykład to drugie strony na przykład zablokowali, żebyście nie widzieli tych krzyżaków, to wtedy rzucacie prosto na tą belkę. Przy pięciu metrach, mówię, pada idealnie w sumie tak jak celujecie. Nie trzeba praktycznie ani niżej, ani wyżej w sumie. Co prawda może tu trochę podniosłem. I widzicie, na wysokości tej właśnie belki, którą po prostu podczas animacji nie, on ją przekłada, żeby zamontować ten, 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 tą ściankę na ścianie. Wtedy przepala się to wszystko elegancko, można przebiegać. Widzicie, żadnych crouchów, żadnych voltów. Tutaj słabo widzicie, bo ktoś we mnie rzucał grzmotami. Dzięki. I o, to jest ta linia. To jest w sumie na wysokość chyba dwóch metrów tak naprawdę od spodu. E, Tu Happy dość szybko w sumie załapał, co prawda śmieliśmy się z niego na testach, na rankedach i tak dalej, że nie potrafi tym rzucać. A ten? A tu nagle dość szybko odkrył, jak faktycznie rzucać na, na odległość dziesięć metrów. I wtedy celujecie na ten X, to zaraz się to w ten filmik jeszcze powtórzy. Nad tym X-em u góry celujecie. O. Na tym takim jakby trójkątem z X-ów. Celujecie tam trochę. I wtedy przy dziesięciu metrach idealnie spada faktycznie tak, że można przez to przebiegać. Nie, nie trzeba znowu crouchować ani voltować.
Dobra, to tyle, ja się z wami żegnam, powodzenia, pewnie już placementy większość z was rozegrała. Więc jeśli no nie, to ten powodzenia na placementach, jeśli ten już rozegraliście, no to powodzenia z powrotem na ten, żebyście wrócili na rangi, na te, które chcieliście. I ten, trzymajcie się.